Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj bitwa na Mausie ode mnie. Jest to powtórka nie ze zwykłej bitewki, tylko z potyczki w trybie natarcie. No i moi drodzy, mamy tutaj mapę Himmelsdorf. Ja to jeszcze na chwilkę zatrzymam, żeby wam wytłumaczyć, jak to jest z tym trybem. Słuchajcie, pewnie wielu z was, ponieważ najwięcej osób tam się znajduje, gdzieś tam orbituje w randze srebrnej. Powiem wam, że to jest taka ranga najbardziej trudna do przejścia. Jeżeli chodzi o mnie, ja byłem w swoim piku w tym sezonie w Goldzie C, później spadłem znowu do srebra C, aktualnie znajduję się w złocie E i jeszcze mam chwilkę, żeby e, no, pójść wyżej. Natomiast jeżeli faktycznie wam tam nie idzie, jeżeli nie idziecie w górę z tymi rangami, to niekoniecznie jest to wasza wina. Jeżeli chodzi o ten tryb, tutaj wszystko musi grać pod względem zgrania w drużynie i pod względem współpracy. Tutaj trzeba skupiać się na kończeniu luf, tutaj trzeba się skupiać na tym, co jest ważne, czyli na przykład na dekapie, jeździć tam, gdzie faktycznie coś się będzie działo, nie zwiedzać mapy, jak to się mówi. No i patrząc chociażby na mnie i na Dandownika, który faktycznie w pewnym momencie on był w srebrze E, ja byłem w złocie E, a teraz jest tak naprawdę wyżej ode mnie. No jest to tryb dość przewrotny, jak złapiecie dobrą passę, no to idzie wam po prostu lepiej pod względem tych awansów. No ale patrząc chociażby na nasz Pluton, gramy we dwójkę, no tutaj często powiedzmy sobie cztery na pięć bitew, my zawsze robimy te top dwa pod względem wyniku, no a reszta niestety nie dojeżdża. Tak czy siak, wracamy do naszej bitewki. Ja zdecydowałem się tutaj na wybranie Mausa i mówiłem o tym nieraz, że Type pięć Heavy jest aktualnie królem randomów i królem trybu natarcie. Teraz muszę powiedzieć, że tak nie jest. Ale dlaczego? No to zrobię pewien film dla właśnie moich wspierających i wytłumaczę, jakie są tutaj głównie różnice, dlaczego faktycznie ten type jest trochę gorszy i przy okazji zobaczycie to również w tej bitwie. Gramy sobie w ten sposób, że nasze ciężkie pojechały bardzo ładnie w okolice kapa, w okolice torów. No, ewentualnie tam jest bezetka z uszatką, która rzuciła się po ten nalot. Czy to jest dobra, dobra postawa, dobra taktyka? No niekoniecznie. Tak jak patrzycie na ten rozjazd, oni tak naprawdę mogą za chwileczkę zniknąć. Tam jest zdecydowanie większa ilość graczy drużyny przeciwnej. No i patrzcie tylko na nasze H P. Jeżeli chodzi o nasze H P, no to będzie jeszcze gorzej. Natomiast ja powoli tutaj sunę się po tych torach. Oj, tutaj zawadziłem o mikrofon. Sunę się po tych torach do przodu. Dandownik, tak jak widzicie, gra na Stingerze. No i przed nami dwa Type pięć Heavy. Jeżeli spojrzycie sobie na to, co się dzieje, no to oczywiście na środku już uszatka nasza praktycznie padła. Jeszcze nasza bezetka Tam jakoś żyje na połowie H P, no ale mimo wszystko i tak jest ciężko, a my staramy się walczyć z tymi typami. Oddałem już pierwszy strzał w tej bitwie, no i tutaj pasowałoby się skupić na jednym czołgu. Dandownik właśnie oddał cały magazynek w jednego z typów, ja jeszcze bardziej go dobijam. Przyjechał do nas I S siedem, jeszcze bardziej tam dał. No i w tym momencie mamy stratę tak naprawdę ponad pięć tysięcy H P. W tym momencie już zrobiło się z tego sześć tysięcy, a w tym momencie już prawie siedem. Skończyliśmy tego jednego typa, no i pasuje tutaj jak najszybciej zrobić tego drugiego. Ja też troszkę bez sensu się tutaj e, zawahałem, kręcę się dookoła na środku e, i tak jak widzicie, ten Leopard ze Stingerem w tym momencie po prostu we mnie strzelają, jestem do nich tyłem wieży. Jednak co jest ważne, kończyliśmy te dwa typy. Już wyrównaliśmy tutaj e, bitwę pod względem ilości pojazdów. Jeszcze mimo wszystko H P jest bardzo, bardzo w tyle. W tej bitwie zobaczycie, jak ważne jest y, czekanie do końca tej bitwy, jak ważne jest y, odpowiednie przebijanie, skuteczność, kończenie luf i odbijanie pocisków, bo im dłużej żyjecie, tym tak naprawdę do końca możecie odwrócić losy bitwy, co zobaczycie e, tutaj w tej powtórce. Jeżeli chodzi o mnie, ruszam powoli do przodu, e, chociażby próbować robić jakieś peski. No i wyjechał tutaj Stinger. Idealnie mam wsparcie moich, ponieważ Dandownik dojechał, skończył tego Stingera magazynkiem i jesteśmy już teraz jeden czołg do przodu. H P jest głównie na Mausie i Typie. E, ja też co widzę, to staram się strzelać. No i widzicie, mamy tego Mausa, on cele-, celuje we mnie, jednak ja cały czas się kątuję. Zdobyłem jeszcze możliwość strzelenia w niego, zanim się schowa. No i tak jak widzicie, wiem, że będzie wyjeżdżał, znowu kątuję się tym Mausikiem. E, tutaj będę próbował strzelić, no jednak to był taki strzał, może się uda, może się nie uda. Jaką mamy teraz sytuację? cztery tysiące H P w plecy. Przede wszystkim jest tutaj Leopard na pięciuset, fajnie by było go skończyć, bo ponieważ no mimo wszystko taki czołg średni, który może jeszcze dużo zrobić w tej bitwie, cały czas żyje. No i nasze dwa siedem siedem ma przez to kłopoty, tak samo Dandownik, który ma mimo wszystko mało tego H P. Ja tutaj szukam gdzieś miejsca w tych okienkach. Strzeliłem Stingera niestety za zero, to był A P C R, siadło na gąskę. Cały czas będę próbował tego Leoparda skończyć. Przy okazji, tak jak widzieliście, padł nasz czołg na torach, Maus teraz może nas objechać. My jesteśmy zamknięci cały czas w tej ulicy. No i ja w pewnym momencie odkryłem, że tutaj jest takie okienko, gdzie widać tego Leoparda. No i mogłem go dzięki temu skończyć. Niestety to był refrag ze strony przeciwników i teraz zaczyna się kluczowy moment. Zostałem ja na osiemset trzystu H P. Został dwa siedem siedem, który ma również bardzo mało, jednak ja mam możliwość uleczania go. No ale widzicie, Maus jest na dwa i pół tysiąca, em, półtora tysiąca Type pięć Heavy i tysiąc ponad Stinger. Stinger oczywiście jednym magazynkiem tak naprawdę może nas tutaj skończyć, jednak zobaczcie sami, co się tutaj będzie działo.
Przede wszystkim kątuję się w stronę Mausa i chowam się przed pozostałymi przeciwnikami. Znalazłem dolną płytę Mausa, udało się, mogę uleczyć troszkę dwa siedem siedem. Ważne, że on jest blisko mnie i faktycznie do tego jeszcze blokuję strzały Mausa w naszego dwa siedem siedem i tutaj widzę Type'a, którego mogłem skończyć i bardzo fajnie już jesteśmy w sytuacji dwóch na dwóch. Nasz dwa siedem siedem świetnie przebija te pociski i teraz najgorszy moment, ponieważ wyjeżdża na mnie Stinger z pełnym magazynkiem. Ja mam Mausa, e, do siebie z boku, no i wydawało mi się, że praktycznie to jest już po bitewce. Jednak staram się cały czas oddawać strzał, kątować, już tą wieżą ruszać, ruszać się cały i tak jak widzicie, Stinger odbił się ode mnie dwa razy, nie przebił tego dwa siedem siedem i w tym momencie, tak jak widzicie, H P jest już praktycznie porówno. Ja kończę tego Stingera i mamy sytuację dwóch na jednego. Widzicie, jak przewrotnie to wszystko tutaj, e, podziałało. Ja jeszcze tego Mausa odbiłem, przebijam go w policzek. E, Maus znowu tutaj będzie próbował we mnie strzelać. Ja cały czas kontuję tą wieżę, on się odbija, no i w tym momencie dwa siedem siedem strzela do niego, ja go kończę i odwróciliśmy tak naprawdę losy już przegranej bitwy. Ktoś tam napisał, że gram życie na tym mausie, pięć siedemset z mojej strony, dwa osiemset odbitego. No i tak jak widzicie, da się. Moi drodzy, to co jest najważniejsze w trybie natarcie, to przede wszystkim przetrwać jak najdłużej, ponieważ nawet jeżeli sytuacja jest na tyle krytyczna, że bitwa wydaje się przegrana, no to róbcie mimo wszystko to, co możecie jak najlepiej. Ja tutaj widzicie, zacząłem kątować się tym mausem, zacząłem kończyć te czołgi, które były do skończenia, czyli tam był Type pięć Heavy, był T pięć siedem, skończyłem te czołgi, żeby ograniczyć liczbę luf, która mogła w nas strzelać. Przy okazji miałem możliwość leczenia mojego dwa siedem siedem oraz samego siebie. Robiłem to, przy okazji jeszcze, e, chowałem go od pocisków tego Mausa, no i to wszystko wyszło bardzo dobrze. Im dłużej przetrwacie w tym trybie w bitwie, tym więcej zrobicie i nawet jakbyście mieli przegrać, to po prostu ograniczycie liczbę punktów na minus. No i to jest klucz tak naprawdę w tym trybie. No i jeszcze warto pamiętać o tym, że granie samemu niekoniecznie jest takie dobre. Lepiej wziąć sobie chociażby drugiego plutonowego, żeby było po prostu lepiej, możecie koordynować działania i wtedy wygrywać, iść coraz wyżej. Mam nadzieję, że ten film się wam przydał. Podbijcie go, zostawcie łapkę w górę i obejrzyjcie sobie poprzedni materiał. Dziękuję wam serdecznie za dziś.